I przed nami dziewięćdziesiąt minut prawdziwych emocji. Na stanowisku komentatora melduje się Dariusz Szpakowski. Wspólnie ze mną mecz komentował będzie Jacek Laskowski. Przed nami już za moment kolejne emocje w Ekstraklasie. Górnik Zabrze zmierzy się z Jagiellonią Białystok.
Atmosfera na stadionie, Darku, naprawdę znakomita. Mam nadzieję, że czeka nas doskonałe spotkanie. I jestem ciekaw, czy któryś z trenerów wymyślił na ten mecz coś wyjątkowego, czym zaszachuje rywala. Obyśmy mieli tu emocje.
Widzimy tu zespół, który preferuje intensywny pressing i krycie na całym boisku. Nawet dobrze zorganizowanym ekipom trudno się gra przeciwko takiej taktyce.
To prawda, gdy obrońca czy pomocnik nie ma czasu nawet podnieść głowy, żeby wyszukać podaniem kolegę, to ciężko jest rozegrać składną akcję. Dobrze wykonany pressing potrafi być niezwykle skuteczny.
A oto dzisiejsza wyjściowa jedenastka Jagiellonii Białystok. Tutaj taktycznie sytuacja prezentuje się bardzo podobnie. cztery pięć jeden z bardzo ofensywnie grającymi pomocnikami.
Zapowiada się batalia w środku pola, bo na boisku zobaczymy łącznie aż dziesięciu pomocników. Pytanie tylko, która formacja lepiej zdoła narzucić przeciwnikom swój styl gry.
Mecz rozpoczyna Górnik Zabrze.
I zobaczymy, jak górnicy zagrają ten początek spotkania.
Zupełnie niepotrzebna strata, źle wymierzone podanie. Trochę się zbliżył do pola karnego. Jagiellonia przed szansą. Zobaczymy, co teraz zrobi. Niecelne dośrodkowanie wyjdzie za linię końcową. Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika i inteligentnie przechwycił piłkę. Bodvarsson. Ciekawe, jak to rozwiąże. Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę. Zawodnik Jagiellonii będzie wrzucać z autu. Bodvarsson. Martin Pospisil. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie.
A teraz dobre podanie górą. Uch, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. No, błąd, strata. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Wycofanie piłki w poprzek, dobre. Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę. Będzie chyba podawał. Dobrze to wygląda, choć rywale naciskają. Martin Pospisil jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Obrońca wyjaśnia sytuację. Chwila oddechu. Kamil Zapolnik. Kiepskie to podanie. Tracą piłkę. Bodvarsson, Jesus Imaz. Zawodnicy szanują piłkę, nie kwapią się do nieprzygotowanych podań. Jakub Wójcicki. Tracą piłkę po tym podaniu. Co teraz zrobi? Zagrywa do... Bramka! Udało się, brawo! Taktyka zdała egzamin, a wysiłek nie poszedł na marne.
Tym wysokim pressingiem zmusili rywali do błędu, no i ten błąd wykorzystali.
Dośrodkowanie dobre, a jeszcze lepiej zachował się partner w polu karnym. Piękna, klasyczna akcja oskrzydlająca.
Nic nowego, ale to zawsze dobrze wygląda i jest piekielnie skuteczne.
jeden do zera. Przewaga nie jest bezpieczna. Martin Pospisil, Jakub Wójcicki, Taras Romanczuk.
Bodvarsson. Blisko pole karne. Dobrze grają piłką. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Prostopadłe podanie, uda się je przejąć? Nie wyszło to dośrodkowanie. Zablokowane. Wybija piłkę i będzie rzut rożny.
Mierzone, techniczne uderzenie, choć nie tracił czasu na przyjęcie piłki. Po prostu wiedział, skąd nadlatuje i gdzie ma trafić. I posłał ją przy prawym słupku do siatki.
Piłka z rzutu rożnego leci w pole karne. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Co teraz wymyśli? Martin Pospisil. Taras Romanczuk. Zobaczmy, co zrobi. Ma piłkę, co teraz zrobi? Zobaczymy, co teraz zrobi. Będzie wznowienie z autu. Bochniewicz. Jesus Jimenez. Mateusz Matras. Angulo. Świetny odbiór. Martin Pospisil. Ciekawe, jak to rozwiąże. Z tej pozycji może uderzyć. Przeciwnicy ubiegli atakującego i wybili piłkę daleko od bramki. Iwan Runje. Taras Romanczuk. Zwarli szyki obronne i czekają na atak rywala. Ma sporo możliwości. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Będzie chyba podawał. Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. Mamy dośrodkowanie, ma tam kto strzelić. Świetnie, udanie, wypiąstkował w pole. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. Jest dobrze ustawiony, co zrobi? Po pierwszych czterdziestu pięciu minutach mamy wynik jeden zero. Mecz rozpoczyna Górnik. Rozpoczęła się druga połowa.
Jagiellonia w dobrej sytuacji prowadzi.
Martin Pospisil, Jesus Imaz, Jesus Jimenez.
No i strata piłki. Dobre, skuteczne podanie. Czyhali na błąd przeciwnika i się opłaciło. Przejęli piłkę. Jesus Jimenez. No, może być groźnie. Atak Górnika Zabrze. No i proszę, udało się odebrać piłkę. Trener uznał, że pora na zmiany.
A rezerwowy na pewno da z siebie wszystko.
Bochniewicz. Akcja zatrzymana. Pierwszą połowę może zaliczyć zdecydowanie do udanych. Pokazał się z dobrej strony.
Jak dotąd zalicza dobry występ.
Uwaga, mamy strzał. Znakomicie bramkarz. Znalazł się tam, gdzie powinien i wybił piłkę daleko od bramki. Równoczesna zmiana w obu drużynach. Juan Camara. Piłka minęła wszystkich zawodników. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Bartosz Kwiecień. Jakub Wójcicki. Co teraz wymyśli? Idzie do przodu. Piłka zagrana w pole karne. Czy któryś z nich do niej dojdzie? Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Juan Camara. Co teraz zrobi? Ładna akcja skrzydłem, jest teraz szansa na dośrodkowanie. Jesus Imaz. Jest kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyków. Może spójrzmy teraz na spokojnie, jak to wpadło. Cóż, ewidentnie nie jest to gol sezonu, ale takie sytuacje z bliska też trzeba wykorzystywać, zwłaszcza po akcji całej drużyny. Bramkarz był tu zupełnie bezradny.
Drugi gol, mamy dwa do zera, ale nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte. Dobrze się teraz zastawia. Sędzia pokazuje, że Zabrzanie rozpoczną od rzutu wolnego.
Nie będzie już z tej akcji zagrożenia. Piłka poza boiskiem, mamy aut bramkowy. Oba zespoły dokonują zmian. Świetna postawa w dzisiejszym meczu. W zasadzie nie ma sobie równych.
Tak, łatwo mu dzisiaj przychodzi dochodzenie do sytuacji strzeleckich, co doskonale widać teraz na ekranach. Do tego jego starania już raz zostały wynagrodzone.
Arsenić. Taras Romanczuk. Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę. Jeszcze dwadzieścia minut tego meczu przed nami. Kamil Zapolnik ma piłkę, co teraz zrobi? Piłka wychodzi za linię końcową. Krótko mówiąc, zupełnie nieudane dogranie. Bartosz Kwiecień, Jakub Wójcicki. Zwarli szyki obronne i czek bardzo dokładnie, wprost za plecy obrońców. Będzie chyba podawał. Zawodnik Jagiellonii będzie wrzucać z autu. Ma za sobą naprawdę dobry mecz. Teraz trener daje mu odpocząć. Jakub Wójcicki. Zobaczymy, co teraz zrobi. Skuteczna obrona bramkarza. Piłka nadal w grze. Obrońca wyjaśnił niebezpieczną sytuację. Bodvarsson. Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. Pozostało jeszcze dziesięć minut regulaminowego czasu gry. Zagranie po skrzydle, dobry początek akcji. Angulo. Ciekawe, jak to rozwiąże. Zobaczmy, co zrobi. Ma sporo możliwości. Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. Mogą teraz zaskoczyć obronę szybkim wyjściem.
Bartosz Kwiecień. Jesus Imaz. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Jesus Imaz. Dużo celnych podań tego zawodnika, ale to akurat nas nie dziwi. Bartosz Kwiecień. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Co teraz wymyśli? Wybija piłkę w groźnej sytuacji. Kosztal. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Decyduje się na strzał, ale dał teraz popis talentu bramkarskiego. Centruje z rogu w pole karne. Źle to zrobił obrońca, powinien był lepiej ją wybić. Ofiarnie teraz interweniował, zablokował ten strzał. Co teraz zrobi? Sędzia zakończył mecz, zawodnicy kierują się do szatni. No i mecz kończy się dla nich porażką. W takich sytuacjach zawsze pozostaje pytanie, czy można było to spotkanie wygrać.
Darku, to nie jest proste pytanie, ale ja sądzę, że mogli wypaść lepiej.
Ma za sobą udany mecz, chyba nic nie można mu zarzucić.
Bardzo dobrze dziś zagrał, strzelił piękną bramkę, która ułatwiła drużynie sięgnięcie po zwycięstwo w tym spotkaniu.